Pora roznieść jajeczka. Idę tam. Chwilę później.
On działa, Igor?
Um. Co to za dziś? Co to był za głupi sen? Muszę sobie przemyć oczy. Nie uwierzysz. Co? Nie uwierzysz. Nie uwierzę? Okej. Słuchaj. Rozbiłem nasz samochód. Co zrobiłeś? Rozbiłem. Lecisz mi nowy. Dokładnie tak. Właśnie idę do pana kupić. Ja pier... Ten tu wszystko zaraz zepsuje. O, ja sobie... O! O! Gdzie jest nasz telewizor? Ja. No telewizor jakieś dzieci piłką rozbiły, nie wierzę. Gdzie jest nasz śmietnik? Jakieś dzieci tu się w tenisa bawiły, ja pie... Nawet jedzę. Myszy wyżarły jedzenie. Jezus. Idę stąd. Dobrze, to wyliczone będzie. <laughs> Proszę. Dobrze. Dziękuję za wyliczone pieniądze. Dobrze, zobaczmy. Ach, jasne. O co chodzi? Dzieci jakieś piłką nożną wybili nam telewizor i piłką do tenisa zepsuli śnie- śmietnik, ukradli gdzieś i myszy wyżarły jedzenie. Jezus. A czemu światło nie działa? Nie wiem. Aha, już wiem. Wrony przegryzły kable. Ja. Chodź oglądać wiadomości. Aha, nawet nie mamy na czym oglądać. Ale podam, mam dobrą wiadomość też. Jaką? Bo dzisiaj jest Wielkanoc, nie? No. Podobno sklep jest otwarty, mimo tego, że jest Wielkanoc, ponieważ jest takie świę- świętują, że skończyli budowę. Okej, to ja od razu jadę.
Ty, ty. Czemu światła migają? O co chodzi? A! Dobra, dobra, wiedzę. To ten też się tak zatrzymuje głupio. Dzień dobry. Co to jeszcze? To się przyda. To się przyda. To się nie przyda. To się nie przyda. O, to się przyda. O, telewizor. Biorę. O, śmietnik. Też biorę. Tyle. Dlaczego tu nikogo nie ma? Chwilę. To jest bardzo dziwne. Dlaczego? A, przepraszam, byłam na przerwie śniadaniowej. To wszystko. Okej. Wyliczę. Sześć tysięcy. Pani se jaja robi. Albo się czytnik zepsuł, albo coś. Nie wiem. Dobrze, proszę. Ja pierdzielę, sześć tysięcy sobie wymyśliła chyba. Wróciłam. Dobra, ja rozpakuję te zakupy. A ja idę podłączyć telewizor. Cyk, cyk, cyk. Hmm, śmietnik tu. Trzeba to schować do szafek z tyłu. I to tutaj. Ale jak tam u ciebie? A, skończyłem. Chodź oglądać wiadomości. No dobra. Cyk. Wiadomości u Carnotaurka do białego ranka. Ah, witam. Nazywam się pan Brachiozaur. Dzisiaj będę zastępywać pana Stegozaura, ponieważ zachorował. Baraka. Więc módlmy się, żeby mu się nic nie było i dzisiaj w wiadomościach. Gdzieś na ulicy Krakowskiej teatr został zniszczony i powstał tam port. Przyszedł też do nas króliczek wielkanocny i rozniósł jaja. Jedno jajo wpadło mu do wody i popłynęło. Dlatego też przyjedzie, przypłynie do nas ogromny statek i wszyscy będą mogli do niego wsiąść i szukać jaj.
Obok wiadomości przy linii tramwajowej nadeszła ogromna lawina. Tak samo sklep już jest czynny. I dzisiaj będzie otwarty. Życzę udanych świąt wielkanocnych. No widzisz, królik już był. Trzeba iść szukać. Chwila. Mam jakiś list. Czekaj, czytam. Siemanko, tutaj Richard. Znalazłem dwa jaja, wszystko, wszystko dla mnie, a nie dla was, świry. Ja bym tak nas nazwał? Śmierdziel. Dobra, musimy szukać. Chodźmy na ten statek. Zobaczymy, kiedy przypłynie. O, faktycznie jest zniszczone. O, ale dużo osób. Czekamy. Bu! A co? Wstawaj! O. Dobra, już, co? Statek przypłynął. Ale wielki. Mm. Chodzimy. O. <laughs> Czekam tu sobie. Ała! Jeszcze my... Nie zapominajcie o nas. Chwila, kto będzie sterować? Dawaj, my. Przecież kiedyś płynęliśmy statkiem. A no tak, jak Titanic tonął. Titanikiem płynęliśmy. Ja zawsze sterowałem dźwigiem. Tak. Tak, dokładnie ja. Au! A ja zawsze sterowałem statkiem. Ogólnie. Oła! Ała! Boli! Au! Ała! O. Dobra, jestem, będę sterować. Ja idę do windy.
Co nagrywa?
Co się stało? A nie, to był problem. Jadę już. O, jestem już na górze prawie. O. Nie. E, ale problemy. Dobrze. A, dojechałem.
Nie śmiej się, łobuzku, chodź tu.
Ale tu wysoko. Nie mogę spaść. Dobrze. Teraz mogę sterować.
Tylko cisza. Buzia na kłódkę.
Idę stroić śledzie.
Szczególnie, że nie rządzą w tym domu.
Nun, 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 nun.
Igor, gdzie jest jakaś ładowarka? Wyciąg tam, Igor, parówki.
Co się stało? Nie wiem, paliwa zabrakło. Ech. Powiedz komuś, żeby przyszedł i sprawdził. Ja pójdę. Uch. Ech. Jestem. Idę. Mam kanister. Wracam. Hmm, jak ja tu mam... O! Idealnie. Jest kajaczek ratunkowy. Płyniemy. Ech, dobra. Tutaj jest drabinka. Mam kajak. Mam bak. Następna część nadejdzie.